Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest Pani Adrianna Mierzejewska, wójt gminy Nowa Ruda. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
2023 rok w gminie Nowa Ruda obfitował w liczne inwestycje zmieniające jakość życia mieszkańców. Zacznijmy może od tych infrastrukturalnych.
W zeszłym roku główny nacisk kładliśmy na wykonanie i remont i odbudowę dróg gminnych. Również dokładaliśmy oczywiście środki finansowe do przebudowy dróg powiatowych, ale przede wszystkim drogi gminne. W zasadzie w większości miejscowości gminy Nowa Ruda odbudowaliśmy dwa mosty, takie bardzo istotne w Czerwieńczycach do nowego boiska sportowego oraz we Włodowicach most prowadzący również do boiska i kościoła. Jeżeli chodzi o drogi, to rzeczywiście największą liczbę dróg, kilometrów dróg jeszcze wykonujemy w Woliborzu, Włodowice, Ludwikowice. W zasadzie w każdej miejscowości jakiś odcinek drogi się remontowało, również w dworkach, w których niewiele dróg gminnych mamy, został tutaj wykonany prawie dwukilometrowy odcinek drogi.
Kontynuujecie również programy wieloletnie. Jakie są to programy i czy wiele osób z nich skorzystało w minionym roku?
Bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się programy związane z likwidacją azbestu. Ten program od wielu lat realizujemy, również w tym roku. Bardzo dużym zainteresowaniem również cieszy się budowa przydomowych oczyszczalni ścieków. I tutaj w miejscowościach, w których nie będziemy budować kanalizacji, bądź jest to niemożliwe, mieszkańcy wymieniają nieefektywne, przeciekające szamba na ekologiczne, dbając tym samym o środowisko. Również z takich programów, z których korzystają bardzo często, to są programy Ciepłe Mieszkanie, Czyste Powietrze. Te programy realizujemy na bieżąco.
Które inwestycje w minionym roku są dla Pani największym powodem do dumy?
Oczywiście najbardziej spektakularne to te wielkie, czyli budowa nowego przedszkola w Boszkowie. Przy nim utworzyliśmy również żłobek, drugi żłobek w gminie Nowa Ruda. Wybudowaliśmy bardzo ładne boisko w Czerwieńczycach, w miejscowości, której mieszkańcy nie mają szkoły, mają tutaj możliwość teraz i dorośli, i dzieci skorzystania i takiego wyżycia się sportowego, że tak powiem.
Gmina nie zapomina o najmłodszych mieszkańcach gminy i oczywiście o seniorach. 10 nowych placów zabaw dla dzieci to imponująca liczba. Skwer przy Gminnym Klubie Seniora w Jugowie to tylko niektóre z inwestycji właśnie dla mieszkańców tych najstarszych i najmłodszych.
Tak, po modnych swego czasu siłowniach plenerowych przyszedł czas na modernizację, ale również budowę nowych placów zabaw.
Tutaj, tak jak pani redaktor wspomniała, 10 placów zabaw zupełnie nowych powstało na terenie gminy Nowa Ruda. Będziemy ten temat kontynuować, ponieważ dużym zainteresowaniem cieszą się takie miejsca właśnie spotkań, rekreacji i młodzieży, i dzieci, i starszych, i seniorów. W tym celu też przed klubem seniora w Jugowie zmodernizowaliśmy cały plac, wybudowaliśmy właśnie scenę, miejsce do grillowania, takie miejsce również integracji i spotkań. W tym miejscu chciałabym również wspomnieć o Górze Trzech Krzyży w Jugowie. Jest to miejsce bardzo często odwiedzane przez mieszkańców i tych starszych, i młodszych. Tutaj chciałabym apelować, żeby młodzież jednak nie przychodziła tam imprezować, ale raczej zadbała o to miejsce, które niedawno zmodernizowaliśmy. Jest to takie miejsce pamięci, o które mieszkańcy bardzo dbają, o które zabiegali. Zostało ono już zrealizowane.
Wspomnijmy także o inwestycjach w rekreację. Na jakim etapie są prace nad zalewem w Dzikowcu?
Prace nad zalewem w Dzikowcu trwają. Została wykonana zapora, uszczelniona zapora, był to dość duży koszt. Ten temat mamy już za sobą. W ramach kolejnego etapu wybudowany został obiekt, zaplecze, w którym znajdują się sanitariaty, prysznice, pomieszczenie dla ratownika. Również teren zostanie wyposażony w drobną taką architekturę typu miejsce do grillowania, drobne elementy placu zabaw. Wokół zalewu będzie budowana ścieżka pieszo-rowerowa. Również w tym roku już niebawem rozpoczną się prace budowy pomostu. I cały obiekt będzie przeznaczony latem do kąpieli, do rekreacji dla mieszkańców i turystów. Natomiast nie zapominam o wędkarzach, ponieważ bardzo często pytają, czy będą mogli korzystać. Oczywiście jak najbardziej. Obiekt pozostanie w części naturalny, tak żeby można było nadal łowić ryby.
Jak wygląda budżet na 2024 rok? Jakie inwestycje rozpoczynacie w tym roku? Jak dużo środków udało się pozyskać?
Budżet jest rekordowo wysoki. Zaczynając pracę w samorządzie w roku 2015 mieliśmy na inwestycje przeznaczone około 30 milionów. Teraz będzie to budżet w wysokości ponad 80, około 83 milionów. I tutaj trwają nadal, czyli jest to kontynuacja prac rozpoczętych w zeszłym roku, środki z Polskiego Ładu, czyli właśnie dalej przebudowa dróg, infrastruktury sportowej. Są to również środki z Unii Europejskiej, czyli przede wszystkim przeciwdziałaniu niskiej emisji, również środki związane z ekologią, termomodernizacją budynków użyteczności publicznej, czyli remizy, świetlice, sale sportowe.
Także termomodernizacja budynków mieszkalnych oraz przede wszystkim to, co istotne dla mieszkańców, zakupujemy dwa busy elektryczne, czyli zajmiemy się już ze swojej strony komunikacją miejską w ramach aglomeracji wałbrzyskiej.
O jakiej strategii rozwoju możemy mówić, jeśli chodzi o gminę Nowa Ruda? Na jakich działaniach chciałaby się Pani skupić w kolejnej kadencji? Bo możemy już potwierdzić, że będzie Pani kandydować na funkcję wójta gminy Nowa Ruda.
Tak, z decyzją również radnych, w większości radnych, którzy poparli moją kandydaturę, startuję ponownie w wyborach na wójta. I oczywiście będziemy kontynuować to, co rozpoczęte, czyli przede wszystkim inwestycje, bo jest ich naprawdę dużo jeszcze niezakończonych, więc pracy jest sporo. Tą, którą rozpoczęłam, chciałabym dokończyć. W nadchodzącej kadencji chciałabym położyć nacisk na turystykę, rekreację, ponieważ i ukształtowanie terenu, i walory krajobrazowo-przyrodnicze powodują to, że przyjeżdża do nas mnóstwo turystów. W związku z tym rozpoczęty, to znaczy zainicjowany pomysł odbudowy wieży na Grodziszczu i przygotowany projekt tej wieży. To jest jedna z istotniejszych spraw takich związanych z turystyką, bo wokół tego też oczywiście będzie się działo sporo, czyli będzie prowadziła do niego ścieżka pieszo-rowerowa. Przygotowujemy już plan związany z budową parkingu, gdzie będzie można zostawić samochód i wyruszyć w tą podróż. Pozyskaliśmy również dwie działki od KOWR-u. Właśnie na jednej z nich powstaje miejsce parkingowe, ale na drugim będziemy zagospodarowywać teren pod zabytkowym dębem, pięknym dębem w Boszkowie. Bardzo ważną dla mnie sprawą jest odbudowa oficyny przy Pałacowej w Boszkowie. Obiekt piękny architektonicznie, teraz będziemy mogli go odbudować, ponieważ jest już w naszych rękach. Otrzymaliśmy go bezpłatnie z Urzędu Marszałkowskiego. Plan jest taki, że powstaną tam mieszkania, bo taką funkcję on pierwotnie posiadał, ale jeżeli pojawią się inne środki, z których będę mogła skorzystać i odbudować ten obiekt, to być może on swoją funkcję może zmienić. W gminie Nowa Ruda stawiamy również na turystykę rowerową. Włączyliśmy się w projekt związany z budową cyklostrady dolnośląskiej, ale również będziemy budować i kontynuować budowę i łączenie ścieżek rowerowych i to są miejsca związane właśnie z Zalewem w Dzikowcu, z ścieżką rowerową wokół góry, wokół wieży na Grodziszczu. W tym miejscu chciałabym również wspomnieć o modernizacji obiektu basenowego w Jugowie. Tutaj poddana została remontowi Niecka, ale zagospodarowany również cały teren wokół basenu, przebudowa obiektu, który obok stoi. Powstanie tutaj boisko do plażowej siatkówki i miejsca wypoczynku.
Gmina przyjazna mieszkańcom i turystom. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziś moim Państwa gościem w studiu była Pani Adrianna Mierzejewska, wójt gminy Nowa Ruda.